Mamy wskazać czwarty wyraz ciągu geometrycznego, w którym znamy dwa pierwsze wyrazy. Sytuacja jest bardzo prosta, bowiem znając te dwa pierwsze wyrazy, od razu widzę, że iloraz tego ciągu to jedna druga. Wystarczy podzielić osiemnaście przez trzydzieści sześć albo odpowiedzieć sobie na pytanie trzydzieści sześć razy ile da osiemnaście. W tej sytuacji wystarczy tą osiemnastkę pomnożyć dwukrotnie przez jedną drugą, czyli przez jedną drugą do kwadratu, co daje czwarty wyraz. To będzie cztery i pół.